Witam was wszystkich. Tutaj Crazy Game i dziś chciałbym was zaprosić na czwarty odcinek dziwnych gier. Dziś zagramy sobie w Ślimak Bob trzy. To jest już... Okej. A zaraz będę musiał... Znowu to... Okej. To jest już ostatnia gra Ślimaka Boba. Ch- chyba. Bynajmniej tak jak na razie mi się wydaje. Aha, okej. O ile dobrze pamiętam, to chyba to jest taka wersja, że gdzieś są gwiazdki poukrywane. Mhm. Mhm. Okej. Nawet jakby jeszcze były jakieś nowe, in, znaczy jakieś inne poziomy Ślimaka Boba, to i tak już w nie będę grał. Bo zgaduję, że już macie trochę, jakby to powiedzieć, trochę powyżej tych, powyżej, jak to się mówi, powyżej nosa, ja tam nie wiem. Macie już tego dość, zgaduję. Że cały czas Ślimak Bob, Ślimak Bob, Ślimak Bob. A więc teraz w następnym odcinku zagram coś innego. Zrobię krótkie cięcie, bo coś mi tu wyskakuje, więc przepraszam was. Okej, ponad krót-, jak było krótkie cięcie, to ślimak mi się sturlał i się zabił. Okej. O, gwiazdka. Są to jeszcze gdzieś gwiazdki. U. Hmm. Okej, jak jakiś gwiazdek nie będę widział, to was przepraszam, ale <clears throat> ciężko się szuka. Tam była, kurde. Okej, ten filmik nie będzie też taki zbyt długi, ale ja już wolę tak nie mówić, bo ostatnio miał być krótki, a trwał chyba z piętnaście minut. <clears throat> Znaczy dwadzieścia ileś minut. A więc ja się nie odzywam co do długości odcinka. O kurde.
Mhm. A postanowiłem, że zrobię takie coś, hmm, jakby to powiedzieć. O, że zrobię taką let's se, ostatnio grałem w Happy Wheelsa, tylko tak, jakby to powiedzieć, że po prostu do tej serii. A teraz, o kurde. A teraz postanowiłem, że na przykład zrobiłbym jeszcze serię Let's Play Happy Wheels, czy jakoś tak. Okay. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy nie, ale tak. Teraz tu jakoś trzeba coś zrobić. Okej, może teraz tak, tak. Kurde. A, udało się. Jupi! <clears throat> Przepraszam, może mam chrypę, ale po prostu się trochę przeziębiłem ostatnio. O, chyba to kumam. Może... Mhm. Czy teraz tak? Aha. Stój. O, o, chyba wiem już. O ja mam... Mhm. Jeszcze gdzieś są dwie ukryte. Tu. Mhm. Okej. Moja przygoda w Egipcie. Zdobyłem odznakę. Kurde, no co to ma być? Aha, re- znowu reklama ślimaka Boba.
Okej. Tego się nie spodziewałem. Ślimak Bob, ślimak Bob, ślimak Bob, ślimak Bob. O, kurde, znowu dmuchnąłem. Kurde. Ach. Mm, tu była galeria. Oh no. Co to jest? Laser. To czy to? Ciężki wybór. E, dla żartów sobie dam mysz. <laughs> Udało się. Nie, ta gra jest dziwna. Okej. Jest to jeszcze gdzieś gwiazdka. <clears throat> Tu. Aha. Okej, co mamy? Balon, niebokolce. Nie wiem co. To i może to tu będę mógł położyć. No. Akurat to było na poziomie ślimaka Boba. O ja, nowe zdjęcie odblokowano. Okay. Mamy odblokowane zdjęcie, które nie mam pojęcia co robi. Ogień. O, no. Czekaj, chyba już wiem jak to ma być. Okej. Idealna gra. Po prostu genialna. No. Kurde.
Aha. Fakt, zapomniałem o gwiazdce. Kurde, suń się. Kurde, czemu tylko dwie? Nigdy nie uda mi się chyba zdobyć trzech. Okej, ja nic nie mówiłem. Dokonano nowe zdjęcie. Hmm. O, gwiazdka. Chyba kumam. Tak, i teraz tak. Ślimak Bob. Jedna gwiazdka. Wow. Co to? Nie wiem. Aha. No. Poważnie. A to co? Ciekawe co... Kurde. A o co chodzi z tym? O kurde. To to. Mogę się... Rozwalimy mrówkę na amen. Okej. Pierwszy raz gram w tą grę, ale okej. Wiem już, o co mniej więcej w tym chodzi. To... Tak. O ja mam skorupkę swoją. Okej. Okej. Uhu. Ślimak Bob. A co tu? Aha. O ja. Kurde.
Skomplikowane. Przepraszam, jak czasami będę dmuchał w mikrofon, ale po prostu jestem trochę zmęczony. Bo jest gdzieś jedenasta rano. Jest sobota i w ogóle. Uhu. Śpię tak do dziewiątej może, ale i tak po z- z- zarwanej nocy trochę się i tak zmęczonym. Tego nie kumam. Moje, moje! Kurde. Głupia małpa. O, tak moje. No. O co tu chodzi? Okay, zaraz zobaczymy mapę poziomów. Mapa poziomów. Mhm. Tak gdzieś może dotąd przejdziemy. Bo niezbyt mi się chce dzisiaj... Kurde. Okej, bo niezbyt mi się chce dzisiaj nagrywać, prawdę mówiąc. I tak będę musiał jeszcze ze dwa odcinki dzisiaj nagrać. No. Okej, jeszcze jedna śmierć i będę kończył. Okej, nie. Jak jeszcze raz zginę na tym poziomie, to będę kończył nagrywanie. No. Głupia małpiatka. Uja. Trochę ślimak, bo tnie, ale mam to gdzieś. Mm, ta gra jest dziwna. I speed. Wow. A, a propos tych, że będę nagrywał Minecrafta, to chciałbym się was spytać, czy chcielibyście zobaczyć, no nie wiem, na przykład mm, mm, na przykład Yogboxa, czy jakieś tam różne mapki, bo nie mam pojęcia. Okej, to był przypadek, ale okej. Okay. Kiedyś, a nie, to już, to było już kiedyś. Okej, o co tu biega?
Oh no. No, w sensie. Okej. Gwiazdka. Okej. Bez komentarza. Mm. Nie uda mi się znaleźć kolejnej. Okej, nie. Kurde, tu gdzieś to musi być. Okej, może nawet przejdę tą całą grę. Okej. Jak mówiłem już w jakimś poprzednim odcinku, to tam coś być. Mm. Kurde. Nie udało mi się. To jest pająk, czy co? Nie znoszę pająków. Mm. Hello? No! No! No głupi. Ślimako coś. No! A, idziesz, idziesz. Idziesz. Ślimak Bob, ślimak Bob. Okej.
Słaby wynik. Wow, wow, wow. Co to robić? Gwiazdka. Kurde, co to ma być? Bomba czy co? What the fuck? Ach nie, ten level był dziwny, dziwny. Sprintuj, ślimaku! No, co to ma być? Nie mów, że jeszcze przeżyłem. Chyba nie. Ej, co jest? What? Help me. Okej, chyba <clears throat> mam pojęcia, co się stało. Hello. Okej. O co tu? Okej. Nie, nie będę sprawdzał rozwiązania. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dodawajcie do ulubionych. Na razie, cześć i czołem. Pa, pa. Pa, pa. Ślimak Bob się żegna. I dziadek Ślimaka Boba z wykrzyknikiem. Pa, pa. Pa. Ha, ha. Ło. Pa. Okej, pa, pa.